Zapraszam Cię na unboxing, a więc odpakowanie najnowszego modelu dostępnego na rynku polskim HiZero model F sześćset. Zróbmy to razem. HiZero do nas przyjeżdża w opakowaniu dużym kartonowym. Mamy dwa kartony. Tak naprawdę ten szary karton służy do transportu w celu zabezpieczenia. A kolejny właściwy karton prezentuje się właśnie tak, więc naprawdę bardzo ładnie. To co, otwieramy. Po odpakowaniu widzimy następujące elementy. Instrukcja obsługi w języku polskim i uwaga, dodatkowo w tej instrukcji w folii znajdziemy dodatkowy filtr boczny. Więc nie wyrzucamy zawartości, tylko najlepiej ją pozostawić. Pozostałe elementy, które znajdziesz w opakowaniu: płyn HiZero, taka można powiedzieć próbka sto mililitrów. Płyn służy do dezynfekcji wałka i przewodu środków do mycia. Nie jest konieczne, by go używać. Następny element to jest właśnie ring czyszczący do szczotki, kabel zasilający, dodatkowo wałek myjący, zapasowa dodatkowa wycieraczka. Uwaga, jest to gratis od firmy, ponieważ już jedna jest umieszczona w urządzeniu. Pędzelek czyszczący. W zestawie mamy również szczotkę czyszczącą, która służy nam do czyszczenia zbiorników. HiZero do nas przyjeżdża zdemontowany i jest w dwóch częściach, ale montaż jest banalnie prosty. Wystarczy rączkę umieścić poprawnie. Słyszymy kliknięcie, a więc zablokowanie. I HiZero można powiedzieć, że jest już gotowy do pracy. Ale uwaga, zawsze w opakowaniu znajdziemy jeszcze podstawkę do przechowywania mopa. Na tej podstawce właśnie tutaj HiZero ma pozycję spoczynkową, dzięki czemu nie ma kontaktu stałego z podłogą. Kilka ważnych kwestii przed pierwszym uruchomieniem HiZero. W zależności od daty, kiedy kupujesz HiZero, przed pierwszym uruchomieniem HiZero musi nabrać temperatury pokojowej, więc w momencie, kiedy kupujesz w okresie jesienno-zimowym, HiZero po dostarczeniu musi nabrać takiej temperatury pokojowej przez około dwanaście godzin. Jeżeli kupujesz HiZero w temperaturze, kiedy mamy wiosnę czy lato, nie trzeba czekać z pierwszym odpakowaniem, podłączeniem go do zasilania. Można to zrobić od razu. Więc jeżeli te kwestie mamy już załatwione, HiZero nabrał temperatury pokojowej, to możemy przejść do kolejnego kroku, a więc do działania. Przed pierwszym uruchomieniem HiZero nie trzeba go ładować. Oczywiście bateria przyjeżdża już nam rozładowana, ale na ten pierwszy etap ekscytacji już wypróbowania HiZero w swoim domu możesz go oczywiście już użyć i odpalić. A więc otwieramy pokrywę. Możemy tutaj sobie złapać lekki kąt dziewięćdziesiąt stopni, dzięki czemu bez problemu pozbywamy się klapy urządzenia. A ja teraz mam lepszy tutaj dostęp do tego, by Wam opowiedzieć więcej o tych akcesoriach, które znajdziecie. Tak zwany rulon. Rulon zabezpieczający silnik wałka, on już będzie nam niepotrzebny, służy do wyrzucenia, jak i również pochłaniacz wilgoci. Te dwie części są do wyrzucenia. I jak widzicie, nowe wałki przychodzą już w tubie, one są namoczone, gotowe do pracy. Można je jeszcze troszeczkę namoczyć pod bieżącą wodą, jeszcze równomiernie wodę doprowadzić do każdego centymetra tego wałka. Jednakże nie jest to konieczne. Każdy wałek posiada klips. W najnowszym modelu można powiedzieć, że znajduje się taki tunel. I tutaj ogromnie ważne jest też to, w poprawny sposób założyć. Tutaj w tym tunelu dodatkowo widzimy jeszcze taki otwór właśnie, który to zakończenie klipsa musi dokładnie umiejscowić się w tym miejscu. Więc zakładamy, klips wchodzi nam w tunel. Tutaj nie będziemy słyszeć żadnego kliknięcia, jednakże to jest bardziej na wyczucie. Mamy pewność, że klips zamontował się poprawnie w tunelu. Ponownie zakładam obudowę, a więc lekki kąt dziewięćdziesiąt stopni i zobaczcie, bez problemu pokrywa zostaje zamknięta w urządzeniu. Obudowa naprawdę robi wrażenie, w szczególności w nowoczesnym designie. Demontaż zbiorników jest prosty. Nasz kciuk, palec, przyciskamy przycisk, lekki kąt dwadzieścia stopni, wyjmujemy zbiorniki. HiZero przed wysyłką do nas jest testowany, dlatego w niektórych tutaj modelach możecie zobaczyć pojedyncze ilości pozostałości wody na szczelność przed wysyłką. Więc nie martwcie się, urządzenie nie było wcześniej testowane, jedynie sprawdzane, czy wszystko jest ok, o czym informuje nas również tutaj producent i na opakowaniu mamy informację. Uwaga, to normalne, że w zbiorniku jest trochę wody.
I ważna kwestia, detergenty lub olejki eteryczne inne niż dedykowany płyn HiZero mogą powodować korozję elementów wewnętrznych, więc nie polecam ja również z mojego sześcioletniego doświadczenia stosowania innych płynów niż płyn HiZero. Tak naprawdę do mycia potrzebujesz zimnej wody, płyn używam do samoczyszczenia urządzenia. W najnowszym modelu zbiorniki są połączone, ale w łatwy sposób poprzez przycisk możemy je zdemontować. Do zbiornika na czystą wodę wlewamy na maksa czystej, bieżącej, zimnej bądź letniej wody. Następnie korek zamykamy szczelnie. Nie mamy żadnej miarki na maksymalny czy minimalny poziom wody. Po prostu wodę wlewamy na maksa. Można powiedzieć, tyle jej dała fabryka, więc sześćset mililitrów. Zamykamy i następnie zbiorniki należy połączyć. Pozycja otwarta, pozycja zamknięta i również słyszymy klik, czyli odpowiednie zamknięcie, blokada, która łączy nam zbiorniki. I kolejny krok, umiejscowienie ponownie w urządzeniu, ponownie kąt dwadzieścia stopni. I to, co jest ważne, słuchajcie, musimy docisnąć i wtedy właśnie słyszymy klik, czyli zablokowanie zbiorników, bo często się zdarza taka sytuacja, <laughs> mi również, słuchajcie, że zbiorniki nie zostały poprawnie umiejscowione i w momencie odblokowania pokrywy, słuchajcie, one wypadają z urządzenia. HiZero to mop, który jest bezprzewodowy, ale do ładowania posiada taki zasilacz. Podstawka do przechowywania jest mobilna, więc nie trzeba gdzieś tam wiercić dziur, montować go na stałe. To Ty wybierasz mu miejsce, gdzie tutaj chcesz go pozostawić. Kabel zasilający jest naprawdę długi, tutaj mam jeszcze go zwinięty, więc ładujemy poprzez właśnie ten otwór i następnie podłączamy go do zasilania. Jeśli chodzi o baterię, HiZero posiada baterię litowo-jonową. Żywotność takiej baterii to tysiąc pełnych cykli naładowań, więc z mojego doświadczenia e, naprawdę ta bateria wystarczy Wam na około cztery pięć lat. Jeśli chodzi o baterię w modelu F sześćset, jest ona tutaj zamontowana na stałe. Niestety nie mamy możliwości samodzielnie jej wypiąć, później zamontować. Jedynie może to zrobić serwis, który znajduje się w Garwolinie. Podstawka to również takie miejsce, gdzie możemy sobie przechowywać na przykład zasilacz. Tutaj możemy przechowywać ring do czyszczenia szczotki, próbkę płynu. Mamy miejsce również na pędzelek czyszczący. No i na sam koniec wietrzenie wałka myjącego.
Mamy specjalny otwór, pozostawiamy w takiej pozycji, dzięki czemu nie mamy nieprzyjemnego zapachu. Czym różni się Hizero od zwykłego odkurzacza? Ponieważ zwykły odkurzacz możemy użyć go kilka razy i te wszystkie zabrudzenia stałe pozostawić gdzieś tam w kącie, one sobie leżą przez tydzień, nic się nie stanie. Tak tutaj system jest taki, że Hizero myje cały czas czystą, bieżącą, zimną wodą. Więc ważne jest, aby na koniec dnia zawsze pozostawiać wałek myjący, by miał dostęp świeżego powietrza, bo jeśli go zamkniemy wewnątrz urządzeniu, to niestety po tygodniu mogą już się wydobywać nieciekawe zapachy. Rada. Jeśli chodzi o kartony, polecam Ci pozostawić oba, więc szary, jak i również kolorowy, na czas trwania gwarancji. I z własnego doświadczenia wiem, że ten karton naprawdę jest pomocny, bo później ciężko jest dostosować taki podobny karton, jeżeli w razie W byśmy potrzebowali Hizero wysłać na serwis. Jeśli chcesz zobaczyć Hizero w akcji, zapraszam Cię do subskrypcji mojego kanału. Możesz również umówić się ze mną na darmową i niezobowiązującą prezentację Hizero w Twoim domu. Zapraszam Cię serdecznie również na mój kanał na Instagramie Marta Mopuje. Pozostawiam swój numer telefonu. W razie pytań służę pomocą. Pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnym filmie.